Diagnoza choroby nowotworowej często wzbudza u nas bardzo intensywne emocje, różne, skrajne. Pojawiają się natrętne myśli dotyczące naszej śmierci, czarne scenariusze. One nas osaczają, nie jesteśmy w stanie sobie z nimi poradzić. Są one wynikiem tego, że postrzegamy nowotwór jako zagrożenie życia i zdrowia, bo w dalszym ciągu tak postrzegamy tą chorobę. Czy mamy ułożone życie bardziej czy mniej, pojawia się bardzo duży kryzys. I tak naprawdę nie ma jedynego najlepszego sposobu na poradzenie sobie z diagnozą nowotworu. Natomiast to, co obserwuję i to, co obserwują moi koledzy, koleżanki, a również psycholodzy, psychoonkolodzy, to jest bardzo ważny punkt – otwartość. Co to jest ta otwartość? Otwartość na innych, dzielenie się z innymi tym, co czuję, tym, co myślę, co się ze mną dzieje. Jest to bardzo ważny punkt, aby otworzyć się psychicznie na diagnozę, również na leczenie medyczne i leczenie psychologiczne. Dla niektórych jest to bardzo duże wyzwanie. Do tej pory nie dzielili się tym, co u nich. Dlatego bardzo ważna jest rola psychologa, psychoonkologa, który pomoże wyrazić te emocje, zrozumieć, poszerzyć tą samoświadomość, dać wsparcie. Badania pokazały, że same nazwanie boję się, bądź nazwanie przyczyn, boję się, że mogę umrzeć, już powoduje, że zmniejszamy lęk, już powoduje, że czujemy się lepiej. Dlatego jest tak bardzo ważny kontakt ze sobą. Nasze stany emocjonalne, przykre stany są naturalne, ale też przemijają. To oznacza, że kiedy dostosujemy dobre interwencje, dobre strategie, mamy wpływ na nasze dobre samopoczucie psychiczne, pomimo doświadczenia tak trudnej choroby.